Cześć wszystkim. Jest ze mną, tak, cześć, witaj, jest ze mną Wiktorek.
6,
Oglądamy sobie mecz. Legia niestety przegrywa ze Sportingiem 1-0, a my sobie uzupełnimy album kartami. Co to tutaj jest? Kartami z nowej FIFA, tak? Mamy tutaj album, Wiktorek będzie mi podawał karty po kolei. Podawaj, Wiktorku, ja będę sobie numerki... Nie, ale po kolei, od góry. Dobra, bo to będzie tak po kolei.
66.
Numer 66 jest to karta Konstantinos Furtonis. Karta numer 66. Oczywiście są to wszystko karty brakujące. Tak możecie też zobaczyć, jak wygląda nasz album. Tutaj wchodzi ta karta Fans Favorite. Kolejna karta jaka jest?
Bayern Monachium.
O, i mamy logo Bayernu Monachium i jest to karta numer 167. I tym samym, moi drodzy, mamy skompletowany cały Bayern Monachium. Także ekstra sprawa.
2, 0, 3.
O, i proszę, a propos Sportingu 1-0 z Legią. Mamy, nie, przepraszam, Jezus, to jest Ferencvaros. Numer ile? 203. 203. Tutaj, dobra. I także, nie, brakuje jednej. Dobra, co mamy następne, Wiktorku?
Ajax.
I herb Ajaxu, kolejna karta o numerze 230. Karta numer 230, Ajax wchodzi nam tutaj. Widzicie, jeszcze tych kart troszeczkę brakuje.
105.
I mamy jakąś kartę bazową, Centurion z São Pauli i São Paulo, przepraszam, nie São Pauli, to jest w Niemczech. 115, to jak ona się tutaj znalazła? Mieliśmy mieć to po kolei, a nie mamy. Nic się nie dzieje, 115 skakuje, widzicie, z São Paulo nam też troszeczkę kart jeszcze brakuje. Mamy 115, jest tutaj. Słońce niestety, znaczy słońce, no niestety, ale lampa nad nami nam oświetla i jest to Oblak, jest to numer 127. I kolejna bazówka skakuje do zestawu. Co mamy dalej? Kolejna karta bazowa jest to numer 253. 253. I mamy tym samym kolejną kartę ze Sportingu. Wskakuje nam, tu nam brakuje jeszcze jednej bazówki i herbu. Dzeko, proszę, Dzeko numer 225, jest to oczywiście Roma. 225, Dzeko skakuje nam na sam róg albumu. Dobra. Nadal 1-0 Wisła, Jezus, Wisła Legia. 345 jest to Zapata, jest to International Star.
345 wskakuje nam Kolumbijczyk. Jeszcze nam brakuje jednego bazowego i herbu Kolumbii, te herby państw. No i tutaj już mamy power upy. Jest to Ramos, numer karty 354, moi drodzy. Czyli wskakuje on tutaj. Dobra, mamy go.
Tu też są jakieś rogi poniszczone.
Gdzie jest poniszczony róg?
Dwa. Nie wiem.
No, wam powiem szczerze, ta karta za bardzo się nie nadaje do... Jest to karta 361, ona powinna wylądować tutaj, ale
Nie dajemy je.
tutaj jest róg, ja nie wiem, czy to się da coś z tym zrobić. Tej karty nie dajemy do albumu. I następna karta to jest 363, piękna karta Thiago Alcantary. 363, czyli numer tutaj. To nam jeszcze też brakuje. Dobra, co dalej? Jeszcze parę tych kart jest. Kolejny power up, tym razem power upy już na goal machinach. Jest to karta Millera numer 376. Tu mamy tylko jednego. 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5, 6. Mamy bardzo mało tych goal machinów. To jest nasz dopiero drugi. O, wpada trzeci, 370. Wpada trzeci i jest to Alonso, Ivan Alonso, koło Messiego. Power up. I mamy power upa Dynamo i jest to Alaba numer 383. Tak, tak, 383. Nie mieliśmy go. 1, 2, 3. I jeszcze parę kart jest, tak?
Dwie.
Jeszcze dwie karty. Tutaj mamy Fansa, jest to Weteran 419 i oczywiście Milner 419. Wskakuje nam tutaj, to są ostatnie karty. Kolejna karta Jorge 407, jest to debiut. Wskakuje nam tutaj. I ostatnią kartą, która nam wpada, jest Baka numer 423. Jest to chyba ostatnia karta w całej kolekcji. Także tak się prezentuje nasze kolejne zdobycze. Jeszcze tych kart nam dużo brakuje. Kolekcja, no, sporo do zbierania, nie, Wiktor? Ale my będziemy zaraz tutaj, proszę, mamy już blisterki przyszykowane i będziemy kręcić. Dobra, piąteczka, dziękuję Ci za pomoc, Wiktor.
Cześć.
Trzymajcie się, cześć.